Zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia.
Siemaneczko, z tej strony Dominik, a to jest bardzo fajny, no może nie aż tak fajny, ale spontaniczny materiał. Jak wiecie, jest teraz taka mała przerwa, taka trochę nie ten, nie taka fajna i niestety, ale jestem chory. Wiem, nie widać, nie? Ah, fajne uczucie. Na serio, tak... Ah, ja jestem geniuszem. Udało mi się przeziębić w tak gorący dzień jak dzisiaj. No dobra, może nie, bo akurat padało i ja byłem ubrany tak, jakby był gorący dzień i wiecie, jak to jest. No i nie widać moich rąk. I wiecie, jak to jest. Także zachorowałem bardzo niefajnie. Mam tutaj antybiotyki, mam takie... O i no product placement, wiecie. <laughs> Gamingowy kanał i bycie chorym pasuje do siebie. Nie, spokojnie, ale leczę się. To, co widzicie w tle, to Wiedźmin. Pikam ostro i za chwilę wam coś opowiem, tylko może zdejmę ten szajs, bo mi tak gorąco, że ja pierdzielę. Okej, no dobra, no to to było proste. Ah, uff, dobrze się czuję. Właśnie, zapomniałem, to co tutaj widzicie, tak patrzę teraz na O B S-a jakby co, to okulary. <laughs> Wow, dobre, dobre wytłumaczenie. Chodzi o to, że jestem ślepy trochę, trochę bardzo i noszę je dlatego, bo jak pracuję czy coś, jak patrzę na jakiś bliski dystans, jak na monitor na przykład, to powinienem, powinienem nosić okulary, bo, bo oczy by mi się popsuły, wiecie. Nie jest za fajnie. Także na razie jeszcze trochę będzie update'u, ale gdzieś tutaj, o, o, tutaj będzie jakiś znacznik, żeby, wiecie, przesunąć się do tego, jak opowiadam o, o czymś innym, nie o sobie. Także teraz, uwaga, uwaga, będzie mój pomysł. Kurde, nagrywam już od tylu minut, to jest niemożliwe. Jaki chcecie mieć filmik? Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie więcej Battlefielda jeden, bo mam kilka innych informacji, czyli część drugą tego, co, tego podsumowania całego. Albo może chcecie trochę inne gry. Overwatch pewnie nie, ale na przykład, nie wiem, no Wiedźmin to pewnie też nie, bo każdy zna Wiedźmina, każdy grał Wiedźmina, każdy, kurde, no Wiedźmin to, to dla nas Polaków to kurczę. Każdy wie, o co chodzi. Ale ja gram sobie jeszcze raz, bo po prostu to, to jest, tego nie można tak po prostu raz przejść i koniec. Chociaż ja nigdy nie przeszedłem jeszcze Wiedźmina trzy, tylko obejrzałem całość na YouTubie, ale pomyślałem sobie, a zrobię teraz po swojemu postać i wiecie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale ta kamerka jest kurna, fu, tyle pikseli. Także to by było już ten, ten otoczone, czyli nie Wiedźmin. Ale pomyślałem, że będzie to trochę więcej o Diablo, bo teraz dzieją się fajne rzeczy, fajne zmiany. I zauważyłem, że jest dużo kanałów takich typowo pod Diablo. No, chciałbym coś nagrać z tego, z tej gry, bo wiecie, no Diablo to jest bardzo fajna gra, trójeczka, dobrze tam znam się na tej grze, trochę nawet jak, tak dobrze jak na Battlefieldzie powiedzmy, to w ten sposób. I, i pomyślałem, że właśnie o tym będzie, będą te kolejne filmiki.
Skurwiela!
Także to by było na tyle. Napiszcie mi w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. Będzie to może Diablo? Mam nadzieję, że tak, bo na pewno pojawi się coś, nie wiem co, ale postaram się nawet skontaktować się z tymi innymi YouTube, youtuberami z Diablo, community tego naszego polskiego i no zobaczymy, co da się zrobić. Ja bym chętnie się przyłączył. Także pozdrawiam, do zobaczenia na polu walki.
Huchnie! Jak nie gruchnie!
Zajebałem skurwiela!